Skoro już tak rozpędzamy się z recenzjami obudów, to pora przyjrzeć się najnowszemu dziecku marki Endorfy, albowiem w dzisiejszym materiale recenzja Ventum dwieście w wersji R G B. Najnowsza obudowa marki Endorfy została wyceniona na jakieś trzysta dziewiętnaście złotych. Taka cena znajduje się w sklepie x kom i jest o czterdzieści złotych droższa od propozycji bez podświetlanych wentylatorów, która swoją drogą jest naprawdę często wybierana przez konsumentów, a w sklepie x kom uplasowała się nawet na drugiej pozycji najpopularniejszych obudów marki oraz na czwartym miejscu wśród wszystkich obudów w ogóle dostępnych. Oczywiście to dane z momentu robienia tego materiału, czyli z okolic początka sierpnia. Dobra, koniec gadania, które dla niektórych może być laniem wody. Pora na konkrety. Zacznijmy zatem od wentylatorów, których znajdziemy łącznie cztery sztuki. Są to Stratusy sto dwadzieścia milimetrowe w wersji A R G B, tak jak już wcześniej wspomniałem. Trzy na przodzie oraz jeden na tyle. Dodatkowo dorzucić możemy dwie sztuki stu dwudziestek na górę obudowy oraz dwie na piwnicę, aby podmuchały trochę w naszą kartę graficzną. W przypadku montażu chłodzeń A I O na przodzie zmieścimy sto dwadzieścia, dwieście czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt lub trzysta sześćdziesiąt, na górze sto dwadzieścia lub dwieście czterdzieści i na tyle sto dwadzieścia. Filtry przeciwkurzowe znajdziemy na górze oraz na spodzie obudowy, oba mocowane na magnes. Nie ma takiego na przodzie, tak samo jak miało to miejsce w chociażby Krux Vako. Niemniej siateczka tworząca przedni panel jest na tyle drobna, że myślę, że nie powinno to stanowić większego problemu. Do środka obudowy zajrzymy przez nieprzyciemnianą, hartowaną szybę mocowaną poprzez cztery śruby w każdym jej rogu. Wewnątrz jest sporo miejsca dla reszty podzespołów, albowiem zmieścimy tutaj płyty główne nie tylko w formacie mini I T X oraz micro I T X, ale takiego klasycznego A T X-a też wsadzimy. Dodatkowo kuler odchłodzenia procesora może mieć maksymalnie sto sześćdziesiąt jeden milimetrów wysokości, a długość karty graficznej nie może przekroczyć trzystu piętnastu milimetrów. W przypadku tej konstrukcji piwnica jest bez jakichś wycięć na zasilacz, w którym umieszczono wytłuczone logo Endorfy. Góra piwnicy jest perforowana z możliwością umieszczenia na niej do dwóch wentylatorów stu dwudziestu milimetrowych. Przechodząc na tył dostrzegamy siedem slotów rozszerzeń, których śledzie są niestety wyłamywane. Front panel jest na samej górze obudowy. Znajdziemy tam przycisk zasilania, przycisk reset wraz z U S B dwa zero, a także wyjście słuchawkowe oraz mikrofonowe. Tym sposobem został nam ostatni element do omówienia, a mianowicie sekcja serwisowa. Jest ona całkiem przestronna, bowiem dostajemy ponad dwadzieścia cztery milimetry na kable. Idąc od góry w centrum dostrzegamy kontroler z podłączonymi wszystkimi czterema wentylatorami, który pomoże nam w zarządzaniu podświetleniem. Jest w nim jedno wolne miejsce, więc możemy wpiąć tam jeszcze na przykład wentylator odchłodzenia procesora, jeśli na przykład mielibyśmy Ferę w wersji A R G B czy chociażby Fortisa. Nieco niżej przygotowano dwa miejsca na dyski S S D dwa i pół cala, które przykręcamy na takich wystających blaszkach. Montowany tutaj zasilacz może mieć maksymalnie sto osiemdziesiąt milimetrów długości. Aha, jeszcze słowo o grubości blachy, która według moich pomiarów ma jakieś pół milimetra grubości.
No i pora na konkrety, a mianowicie wyniki testów. Zaznaczę jeszcze na wstępie, że wentylatory ob-, obudowie były w domyślnej konfiguracji i prędkość około tysiąc R P M. Wentylatory karty graficznej były ustawione na czterdzieści procent, a wentylator, wentylator przy chłodzeniu procesora obracał się z prędkością tysiąc sto do tysiąc sto pięćdziesiąt R P M. Zacznijmy od wyników testów procesora. Po dwudziestu minutach w Prime dziewięćdziesiąt pięć i teście Small F F T obudowa od Endorfy plasuje się w czołówce stawki z blisko jednostopniową przewagą nad konstrukcją Krux Vako, notując przy tym lepszą kulturą pracy o trzy decybele. Przejdźmy teraz do obciążenia karty graficznej. Po trzydziestu minutach w Fortnite Ventum dwieście ponownie przed propozycją marki Krux, ale za to przegrywa o trzy stopnie z x-kom Case V dwadzieścia jeden, która otrzymała serio solidny rezultat w tym teście. Ponownie czołówka zestawienia podczas sprawdzania poziomu głośności. Jak mogliście zauważyć, obudowa zdeklasowała zestawienie, znajdując się w samej czołówce praktycznie w każdym teście. Definitywnie jest to konstrukcja, która spośród wszystkich przetestowanych jest najbardziej interesującą, bardzo dobrze wykonaną i z bardzo dobrą wentylacją, a tym samym kulturą pracy. Nie ma tutaj zbędnych, y, wymysłów w postaci, y, jakichś mat, y, które pokazują w zasadzie, że tańsza propozycja obładowana cała matami przegrywa także w poziomie głośności z propozycją pozbawioną jakichkolwiek mat, a tylko posiada cztery wentylatory dobrej jakości. No i co warte zaznaczenia, jest to konstrukcja za około trzysta złotych i posiada aż cztery wentylatory, gdzie często producenci, e, ograniczają budżet i dają dwa, trzy. No jest dosyć częste, tak jak Krux Vako jest tańsze o sto złotych jakieś, a ma trzy wentylatory. Natomiast zdarza się, szczególnie od tych mm, producentów, nazwijmy to marki premium, zobaczcie chociażby Corsair, który w obu-, do obudowy za sześćset a lub nawet droższej potrafi wrzucić tylko dwa wentylatory, tak z łaski na uciechę, zwykłe, czarne, jeden na przód, jeden na tył.
Take it easy again, my friend. Do you remember your childhood spent? Look into the mirror because it will guide you home. This is not the journey's end. Hold the diamond in your hand. Look out to your hero because it will guide you home. Oh, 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 because oh, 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 it will guide you home. Oh, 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 because it will guide you home.
It feel I got you home. It feel I got you home.